Czym jest Mat 50? Josera Mat 50 to kompletny preparat mlekozastępczy bazujący na surowcach mlecznych, idealnie dostosowany do potrzeb cieląt już od drugiego dnia życia. Możesz zastanawiać się, skąd pomysł na ten preparat dla cieląt w naszej ofercie. Mat 50 jest ciekawą alternatywą dla gospodarstw szukających preparatów mlekozastępczych opartych na mlecznych źródłach białka, w tym odtłuszczonym mleku w proszku. Jakość i smakowitość produktu utrzymana jest na wysokim poziomie, a co za tym idzie, cielęta chętnie pobierają pójło i zdrowo rosną. Stosowany zgodnie z zaleceniami gwarantuje optymalne efekty produkcyjne i zdrowotne oraz pełne wykorzystanie potencjału organizmu w fazie wzrostu i rozwoju. Jego atrakcyjność determinuje bardzo dobry stosunek składu i jakości do ceny. Co zawiera Mat 50? Białko pochodzące z surowców mlecznych, takich jak odtłuszczone mleko w proszku 50% oraz serwatka w proszku, co oferuje dostarczanie pełnowartościowych białek kazeinowych i serwatkowych. Zerowy poziom włókna zapewnia wysoką strawność produktu i doskonałą przyswajalność składników. Poziom lizyny dostosowany do potrzeb cieląt w ważnym okresie wzrostu i rozwoju. Zawartość witamin i minerałów w pełni pokrywająca zapotrzebowanie organizmu i stymulująca budowanie naturalnej odporności w pierwszych tygodniach życia. Podstawowy pakiet pro i prebiotyków. Jakie są zalety produktu? Receptura produktu dostosowana do szczególnych potrzeb cieląt w fazie odchowu indywidualnego. Łatwostrawne komponenty oraz właściwa podaż substancji odżywczych, witamin i mikroelementów. Bezproblemowe przejście z siary na preparat mlekozastępczy. Doskonale sprawdza się jako jedyny preparat mlekozastępczy na cały okres żywienia paszą płynną lub w odchowie dwufazowym. Całkowita rozpuszczalność i pełna homogenność produktu. Chętne pobieranie pójła ze względu na jego znakomity smak i zapach. Jakie są korzyści ze stosowania produktu? Wysokojakościowy odchów przy optymalnych kosztach żywienia paszą płynną. Pełne zaspokojenie potrzeb żywieniowych i fizjologicznych cieląt. Wsparcie kolonizacji przewodu pokarmowego bakteriami probiotycznymi hamującymi rozwój patogenów. Bezproblemowe wprowadzanie właściwych pasz stałych już w pierwszych tygodniach życia. Efektywny odchów charakteryzujący się właściwymi przyrostami, witalnością oraz wysoką zdrowotnością cieląt. Opłacalność odchowu z zastosowaniem wartościowego produktu bazującego na pełnowartościowych białkach mleka. Jak stosować Mat 50? 150 g produktu na 1 litr wody. Zawsze należy wsypać proszek do wody nieodwrotnie. Dostosowany do taksówek mlecznych oraz automatów do odpajania.
Josera Mat 50 to kompletny preparat mlekozastępczy bazujący na surowcach mlecznych, idealnie dostosowany do potrzeb cieląt już od drugiego dnia życia. Mat 50 to zdrowe cielęta.